Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku bez Zielińskiego i z duetem Lewandowski-Buksa na Anglię. Xavi Simons wyleciał z kadry przez imprezę z dziewczynami. Salah zastąpi Mbappe w Paris Saint-Germain? Pique zdradził, gdzie zakończy piłkarską karierę. Willian zawiedziony przygodą w Arsenalu. Dziękuję wszystkim za ponad sześć tysięcy łap w górę pod wczorajszym filmem. No i jeżeli jesteś nowy, interesujesz się piłką nożną, koniecznie subskrybuj kanał, dołączaj do naszej piłkarskiej społeczności. No i zapraszam także wszystkich do darmowej przeglądarkowej gry w trybie menedżera piłkarskiego FootballTeam. Link do gry na dole w opisie, a rejestrując się z mojego linku dostaniesz na start dodatkowych dwieście punktów energii, dlatego gorąco polecam i zachęcam. Widzimy się w grze na wirtualnych boiskach, link na dole w opisie. No i lećmy z newsami, bo po to tutaj chyba przyszliście. Miłego oglądania. Już dziś w Warszawie reprezentacja Polski zmierzy się z wicemistrzami Europy, Anglią. Najważniejszą informacją z wczoraj jest to, że na pewno nie zagra dziś Piotr Zieliński. Pomocnik Napoli nie jest na to gotowy, o czym powiedział Paulo Sousa na konferencji prasowej. Oprócz niego z Anglikami na pewno nie wystąpi Bartosz Bereszyński, który również narzeka na zdrowie. Portugalczyk zdradził, kto na pewno zagra dzisiaj na Stadionie Narodowym. Jeśli chodzi o statystyki, to największe wrażenie zrobił na mnie Adam Buksa. Miał spory wpływ na drużynę. Prawdopodobnie zagra on od początku spotkania z Anglią. Cała trójka napastników może się jutro przydać, także do wejścia z ławki. W marcu nie powołaliśmy Linettego, bo miał problem covidowy. Na Euro wciąż miał trudności fizyczne. Teraz jest w bardzo dobrej formie, to jeden z naszych najlepszych pomocników. To świetny zawodnik i mogę powiedzieć, że jutro zagra. Paulo Sousa jednocześnie podkreślał, że jest bardzo optymistycznie nastawiony przed dzisiejszą rywalizacją. Czy w takim samym nastroju jest Kamil Piątkowski, który popełnił fatalny błąd w meczu z San Marino? Selekcjoner przyznał, że piłkarz Salzburga w żaden sposób nie jest skreślony i być może to on zastąpi kontuzjowanego Bereszyńskiego. Były piłkarz Rakowa miał nawet pogadankę z kapitanem reprezentacji Robertem Lewandowskim, który udzielił kilku wskazówek młodszemu koledze.
Naszą. Bo to wiesz, nie połapią wtedy wszystkich trzech. Ale przez to, że ten to jeden zawodnik może połapać dwóch, trzech zawodników, nawet podciąć podanie. Musisz pamiętać, żeby tego nawyku się wyzbyć. Okej, jak masz wolne pole, to jedziesz z piłką.
No tak, normalnie, normalnie.
Ale jak już zagrywać, tak, jak już za, chyba, chyba, że jesteś na połowie przeciwnika, gdzieś tam blisko szesnastki, no to wiadomo, to wtedy jak zagrasz i idziesz, no to gdzieś tam, ale przeważnie to i pokazuj się.
Trzeba analizować, nie? No, wtedy grasz.
Podskocz. To musisz się naprawdę skupić, bo tak to widzisz. Będzie ci, tobie będzie ciężej i też innym. Ułatwiaj sobie, ułatwiaj się poprzez poruszanie się, poprzez granie. I szukaj tych trójkątów, wystarczy, wiesz, że grasz, podanie, znowu możesz piłkę dostać i wtedy.
Dwa podania i...
Wróćmy jeszcze na chwilę do poprzedniego meczu Polaków z San Marino. Jak wszyscy pewnie dobrze pamiętacie, debiut zaliczył Nicola Zalewski, popisując się asystą przy golu Buksy.
Występ piłkarza A S Romy z poziomu trybun obserwowała rodzina Zalewskiego. Między innymi jego ojciec Krzysztof, który był wzruszony debiutem syna. Opowiedział o tym w rozmowie z W P Sportowe Fakty. Marzenia spełniają się, jeżeli się w nie wierzy. Po wejściu syna na boisko wzruszyłem się. Łezka zakręciła mi się w oku, nawet dwie i trzeciej kawałek. Przeżyłem emocje, których nie da się opisać. Czekaliśmy na to. To z pewnością podtrzymuje na duchu mężczyznę, który na co dzień zmaga się z najcięższą formą raka, co przyznał w rozmowie. Nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć zdrowia panu Krzysztofowi, a Nikoli kolejnych sukcesów w klubowej i reprezentacyjnej piłce. Wielu młodych i utalentowanych piłkarzy nie zachodziło daleko przez tak zwane fiubździu w głowie. Niestety tą drogą może podążyć niedługo Xavi Simons. Reprezentacja Holandii do lat dziewiętnastu przebywa obecnie na zgrupowaniu kadry. Jest na nim między innymi wspomniany piłkarz Paris Saint-Germain. W dobie pandemii panują bardzo restrykcyjne zasady, których oczywiście nie można łamać. Najwyraźniej zapomniało o tym kilku młodzieżowych reprezentantów Holandii. Według doniesień The Telegraph Arjany Marta, Mimeirel Benita, Xavi Simons, Naci Ünüvar i Rio Hillen zostali odesłani ze zgrupowania. Powód ten był wręcz zdumiewający. Najpierw Marta i Benita zorganizowali w swoim pokoju imprezę, na którą zaprosili pewne bliżej nieokreślone dziewczyny. Do wymienionej dwójki dołączyła potem reszta piłkarzy. Osoby płci żeńskiej z pewnością nie były uczestniczkami zgrupowania, w związku z tym wspomniane na początku restrykcje pandemiczne zostały złamane. Sztab szkoleniowy był bezwzględny i odesłał pięciu piłkarzy. Co ciekawe, to nie było zgrupowanie, na którym Holandia rozegrałaby jakikolwiek mecz eliminacyjny. Taki odbyć miał się dopiero w listopadzie. Wrześniowe spotkanie miało służyć bardziej integracji i zapoznaniu się. Jak widać, niektórzy reprezentanci zbyt dosłownie wzięli to do siebie. Kylian Mbappe za rok najprawdopodobniej nie będzie już piłkarzem Paris Saint-Germain. W związku z tym klub rozgląda się za jego następcą. Z pewnością ciężko będzie znaleźć kogoś na miejsce dwudziestodwuletniego Francuza. Są jednak na rynku dostępni piłkarze, którzy w jakiś sposób załatają lukę po Kylianie. Mowa między innymi o piłkarzu Liverpoolu Mohamedzie Salahu. Tak przynajmniej na łamach Goal kropka com twierdzi były zawodnik The Reds Danny Murphy. Jednocześnie przyznaje, że jako kibic Liverpoolu nie chciałby takiego rozwiązania. P S G będzie chciało zastąpić Mbappe gwiazdą, która potrafi strzelać gole. Nie ma wielu lepszych niż Salah. Mam nadzieję, że on nie będzie chciał odejść do P S G. Bardzo trudno jest mi spojrzeć na to z odpowiedniej perspektywy. W przeszłości krążyły plotki o jego chęci gry w Hiszpanii, ale ja bym się nie zdziwił, gdyby w najbliższym czasie podpisał nową umowę z Liverpoolem. Paryżan z pewnością byłoby stać na wykupienie Egipcjanina z klubu, natomiast sam Salah w The Reds osiągnął już wszystko. Wygrał Premier League, Ligę Mistrzów. Być może Mohamed będzie rozglądał się za nowymi wyzwaniami w swojej karierze. Dużo wskazuje na to, że niedługo F C Barcelona będzie musiała się pożegnać z kolejną swoją legendą, Gerardem Piqué. Hiszpański obrońca w programie La Sotana opowiedział o wielu wątkach związanych z dumą Katalonii. Pojawił się temat między innymi zakończenia sportowej kariery. trzydziestoczterolatek zdradził, że chce to zrobić w obecnym klubie. Przejdę na emeryturę w Barcelonie. Nie mogę w stu procentach zagwarantować mojej obecności w przyszłym sezonie. Żyję z sezonu na sezon.
Teraz na każdy patrzę jako mój ostatni. W dniu, w którym zobaczę, że nie mogę już dać klubowi wszystkiego, co dawałem przez te lata, odejdę. Nie mogło również zabraknąć pytania o byłego już prezydenta Dumy Katalonii, który doprowadził klub niemalże do ruiny. Bartomeu najgorszym prezydentem w historii Barcelony? Nie wiem, czy był najgorszy, ale dla mnie na pewno jest na liście. Wszyscy popełniamy błędy, ale w jego czasach Barca nie była tam, gdzie powinna być. Teraz jestem pełen nadziei i ekscytacji. Następne pięć lub dziesięć lat będzie bardzo dobre dla klubu. Co Pique będzie robił po zawieszeniu butów na kołku? Wielu kibiców Dumy Katalonii oraz piłkarskich ekspertów widzi Hiszpana w roli przyszłego prezydenta F C Barcelony. Czy jest to możliwe? Jak to mówią, nigdy nie mów nigdy. Pique identyfikuje się z tym klubem, chce dla niego jak najlepiej, co pokazał, rezygnując z części wynagrodzenia dla ratowania budżetu. Gerard sam z pewnością takiej opcji nie wyklucza. Arsenal ostatnich sezonów nie może zaliczyć do najlepszych. Na własnej skórze przekonał się o tym między innymi Willian. Dość zaskakujący był transfer Brazylijczyka do ekipy kanonierów. Włodarze klubu jednak liczyli na bardzo dużo, ponieważ pomocnik z dobrej strony pokazywał się u lokalnego rywala Chelsea. Willian podpisał trzyletni kontrakt, jednak wypełnił go tylko w jednej trzeciej. Za porozumieniem stron rozwiązał umowę z klubem. W wywiadzie dla portalu Goal kropka com Brazylijczyk uchylił nieco rąbka tajemnicy i przedstawił powody opuszczenia Arsenalu. Naprawdę dużo myślałem o tym wszystkim razem z rodziną i bliskimi przyjaciółmi. Niestety mój czas w Arsenalu nie był dobry. Nie byłem tam szczęśliwy. Nie chcę wdawać się w szczegóły, po prostu nie byłem szczęśliwy. Pomyślałem, że najlepiej będzie wrócić do Brazylii. Szukałem też innych możliwości, ale chciałem znów grać dla Corinthians. Pragnąłem wrócić do domu, aby znów być blisko mojej rodziny. To klub, który wysłał mnie w świat. Myślę, że to właściwy czas, aby tu wrócić. Arsenal musi szybko zmienić obecną sytuację. Teraz zajmuje ostatnie miejsce w Premier League. Jak tak dalej pójdzie, kanonierzy będą jednym z faworytów do spadku. Ktoś na górze musi coś w tym klubie zmienić. Kartka z kalendarza. ósmego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku w Żywcu urodził się Tomasz Jodłowiec. Były reprezentant Polski, a obecnie piłkarz Piasta Gliwice. Tego samego dnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w Portimao na świat przyszedł João Moutinho, reprezentant Portugalii oraz zawodnik Wolverhampton. ósmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Mai urodził się Bruno Fernandes, reprezentant Portugalii i piłkarz Manchesteru United. Dzięki za uwagę, widzimy się jutro o szóstej. Do zobaczenia!